Za chwilę w Puls Kids Smerfetka, Papa Smerf i inni, czyli kultowe Smerfy, a następnie gadatliwy piesek Marta Mówi.
Którą podłogę wybrać?
Wybierz dobrą.
Ale tu wszystkie są dobre.
Tak.
A do tego tylko do poniedziałku dostaniesz kupon na dwieście złotych za każdy tysiąc wydany na podłogi w Castoramie. A więcej okazji znajdziesz w sklepach i na castorama kropka p l.
Jak się ekscytować, to Allegro Days. Już od poniedziałku łap promocję Allegro Days do minus czterdzieści procent, w tym odkurzacz mopujący Proscenic P jedenaście. Jak tak, to Allegro. Wygraj dwieście tysięcy złotych lub hybrydowe B M W w loterii Allegro Smart.
Xiaomi czternaście T i wygraj wakacje życia z voucherem na sto tysięcy złotych. Szczegóły na loteria xiaomi kropka p l.
Chosen family means Yeah.
the family you picked.
As long as you do something with conviction, it will be powerful.
Amazing.
Staying true to you and what you believe in.
L O L Surprise Mermaid Sto! Co jest w środku? Kto chciałby mieć syrenkę? Wszyscy! Wlewamy, wstrząsamy błyszczący magiczny płyn, wkładamy laleczkę i tak stworzyliśmy syrenkę. L O L Surprise Mermaid Dots. Lalki sprzedawane oddzielnie.
Jak wpadniesz na nowy pomysł, to Allegro. Jak cenisz bezpieczne zakupy i liczysz na wsparcie, to Allegro Protect. Dbamy o jakość ofert i chronimy Cię od pierwszego kliknięcia. Zapewniamy udane zakupy albo zwrot pieniędzy z Allegro Protect. Jak tak, to Allegro.
Musiałam sobie zrobić przerwę od hybrydy. Moje paznokcie były straszne.
Wiesz co, zawsze miałam kruche i słabe paznokcie. Chciałam je wzmocnić.
Regenerum. Regeneracyjne serum utwardzające w lakierze to więcej niż odżywka. Regenerum nie tylko wzmacnia i odbudowuje paznokcie, ale tworzy na nich tarczę ochronną, zabezpieczając je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum ratuje mnie, kiedy odżywki nie dają rady.
Paznokcie są błyszczące, a to Regenerum trzyma się nawet tydzień.
Regenerum.
To nie jest zwykła pralka. To nowa pralka Electrolux z Ultra Quick trzydzieści dziewięć minut. Technologia wstępnego mieszania aktywuje detergent już w szufladzie. Usuwaj skutecznie plamy już w trzydziestu stopniach i w trzydzieści dziewięć minut.
Z nową pralką Electrolux jest zawsze czas na dbanie o to, co już posiadasz lub pożyczasz. Bierz, susz, noś dłużej. Electrolux for better living. Designed in Sweden.
Jako aktorka i mama jestem aktywna cały dzień. Aplikacja Notino stała się zatem moim asystentem, z którym robię zakupy zawsze i wszędzie. Co więcej, dzięki wirtualnemu lustru i innym gadżetom mogę wybrać dokładnie to, co mi odpowiada. To jest Notino.
Ile to osiem procent? Tyle co na koncie oszczędnościowym w banku B N P Paribas. Otwórz je w oddziale, spełnij warunki promocji i zyskaj dodatkowo do czterystu złotych z programem Mastercard Bezcenne Chwile. Oszczędzanie z nami to dobra decyzja. Bank B N P Paribas.
Dobra energia od samego rana? Tylko z Puls Kids.
Czuję, że to mi się spodoba.
Dora poznaje świat. Marta mówi. Gigantozaur. Masza i niedźwiedź. Wielkie przygody małego rekina. Świnka Peppa.
Po prostu super!
Dobra energia na cały dzień od samego rana.
To będzie najlepszy dzień mojego życia.
Tylko w Puls Kids w Pulsie dwa.
Oglądaj super animację Mała Wielka Stopa. Sobota dwudziesta. A tydzień później Mała Wielka Stopa dwa w rodzinie Siła.
Ej, załapiesz się jeszcze na dokładkę?
Oczywiście w Pulsie dwa.
Chosen family means Yeah.
the family you picked.
As long as you do something with conviction, it will be powerful.
Amazing.
Staying true to you and what you believe in.
Naklejkomat trzy D. Możesz zaprojektować własny fajny wzór. To takie proste. Wybieramy tło, ozdoby, ładujemy, naciskamy. Gotowe! Możesz przyklejać. Niekończąca się zabawa z naklejkomatem trzy D.
Zabawki z E P. Wielka frajda.
Problemy z dziąsłami mogą pogarszać nasze zdrowie. Przejmij kontrolę nad zdrowiem swoich dziąseł z pastą Meridol. Walczy z przyczyną krwawienia dziąseł dwanaście razy skuteczniej. Pasta do zębów rekomendowana przez Polskie Towarzystwo Stomatologiczne na problemy z dziąsłami.
Brudaski w kąpieli. Te psiaki są brudne i trzeba umyć je. Brudaski, a kiedy je umyjesz, będą czyściutkie. Jeszcze więcej zabawy, gdy jest wanna z natryskiem. Brudaski w kąpieli. Możesz je brudzić błotkiem i myć bez końca.
Zabawki z E P. Wielka frajda.
Nie gadaj. Dla mnie najlepsze jest Regenerum. Ten peeling do ust. Usta są mocno nawilżone i miękkie.
Nie muszę co chwilę smarować ust. I nawet zimą nie mam suchych skórek.
Bo Regenerum ma, wiesz, te drobinki peelingujące. Przez to super wygładza usta i naturalnie je powiększa.
Regenerum, regeneracyjny peeling wzmacnia barierę hydrolipidową ust, zapewniając im długotrwałe nawilżenie. Regenerum to gwarancja pięknych ust. Regenerum. Pełna regeneracja.
Dziś organizujemy akcję Przyjdź z dziećmi do pracy.
Zacznijmy zabawę.
Okej, ekipo! Wygrywamy to wyzwanie!
W porządku!
Jedziemy!
Rampa opada!
Aha, samolot strażacki! Brak paliwa! To nie problem!
To rozumiem!
Sprawdź pełną wersję ucieczki na lego city kropka com. Twoje city bez limitów.
Sticky Rolls. Biżu z naklejkami, tak jest. Oderwij i naklejaj gdzie chcesz. Dziesięć naklejek na rolce jest. Super rzadkie też możesz mieć. Fajne wzory, setki ich jest. Zbieraj i wymieniaj się. Sticky Rolls od Cobi.
Nie mam czasu na zaparcia. Wybieram Xenna Fast. To nowoczesna mikrowlewka. Działa już w dziesięć minut. Wystarczy jedna dawka.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. A dla dzieci nowość. Xenna Fast Junior. Ulga od zaparcia nawet w dziesięć minut.
Ci, co nie chodzą do Agaty, nie wiedzą, że u nas można dostać niemal wszystko do domu. Zróbmy coś z tym.
No jak mamy informować tych, co nie chodzą, jak ci, co tu są, to chodzą?
Przepraszam, czy znają państwo kogoś, kto nie chodzi do Agaty?
No ja tu miałem takiego kolegę z wojska, no ale co on teraz robi?
A Heniek?
No Heniek. Jedni mówią, że chodzi, inni, że nie chodzi.
No a w Agacie mamy urodzinową promocję. Teraz do trzydziestu rat zero procent albo tysiące produktów aż do trzydziestu procent taniej. Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Jak wpadniesz na nowy pomysł, to Allegro. Jak cenisz bezpieczne zakupy i liczysz na wsparcie, to Allegro Protect. Dbamy o jakość ofert i chronimy Cię od pierwszego kliknięcia. Zapewniamy udane zakupy albo zwrot pieniędzy z Allegro Protect. Jak tak, to Allegro.
To nie jest zwykła pralka. To nowa pralka Electrolux z Ultra Quick trzydzieści dziewięć minut. Technologia wstępnego mieszania aktywuje detergent w szufladzie. Usuwaj skutecznie plamy już w trzydziestu stopniach i w trzydzieści dziewięć minut. Z nową pralką Electrolux jest zawsze czas na dbanie o to, co już posiadasz lub pożyczasz. Bierz, susz, noś dłużej. Electrolux for better living. Designed in Sweden.
Kik. Świętujemy trzydzieści lat. Bardziej niż się spodziewasz. Na przykład z zabawkowymi autkami od Zuru Metal Machines w pojedynczym opakowaniu za cztery złote lub różnymi polarowymi bluzami dziecięcymi z motywami ich ulubionych bohaterów z filmów i seriali za czterdzieści pięć złotych. Przyjdź, świętuj, oszczędzaj. Kik. Więcej niż się spodziewasz.
Zostaliście zaatakowani przez Lorda Rasa i jego gang w wilczych maskach. Co zrobiłby ninja? Bądź ninja!
Trzeba działać! Połączmy siły!
Atak z zaskoczenia!
Bądź ninja! Nowe zestawy Lego Ninjago! Zestawy sprzedawane oddzielnie.
Polowanie na jajka trwa! Nowe Rainbow Cons Xenia Surprise Mania! Więcej jaj i jeszcze więcej niespodzianek z sześcioma nowymi egzotycznymi Rainbow Cons! Ponad dwadzieścia niespodzianek do wyklucia! Tak wiele różnych akcesoriów! Xenia Surprise Mania od Zuru! L O L Surprise Mermaid sto! Co jest w środku? Kto chciałby mieć syrenkę? Wszyscy! Wlewamy, wstrząsamy błyszczący magiczny płyn, wkładamy laleczkę i tak stworzyliśmy syrenkę. L O L Surprise Mermaid sto. Lalki sprzedawane oddzielnie.
Sponsorem programu jest dystrybutor leku Fervex na objawy grypy i przeziębienia.
Sponsorem programu jest producent leku Ibuprom Max Sprint.
Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Telewizor włączcie, dźwięk podkręćcie.